Mocna rozmowa. Prawdopodobnie najlepsza rozmowa polityczna w mieście. Zadajemy pytania, które budzą emocje. Poruszamy tematy najważniejsze dla Radomia. Nasi goście komentują wydarzenia wpływające na Twoje życie. Mocna rozmowa.
Łukasz Nogaj, witam w Mocnej Rozmowie i witam w naszym studiu dwóch gości, pan Dawid Ruszczyk, radny Rady Miejskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
I pan Dariusz Wójcik, radny Rady Miejskiej i przewodniczący Rady Miejskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Panie przewodniczący, przeczytam panu kilka nagłówków z naszego portalu radioradom.pl. Władze miasta zgłosiły zamiar ogłoszenia przetargu na budowę brakujących trybun na stadionie Przystruga. Kolejna edycja programu In Vitro realizowana przez miasto. Prezydent przy uruchomieniu branżowego Centrum Umiejętności. Prezydent miasta Radomia wmurował kamień węgielny w budowany blok komunalny. To są cytaty tylko z tego tygodnia.
Mhm.
A cytaty o kandydacie Prawa i Sprawiedliwości?
Znaczy, po pierwsze, kampania powinna być przynajmniej raz w roku. Wtedy coś miasto by się działo, ale tutaj pan prezydent zapomniał dopowiedzieć, że te wszystkie pieniądze przekazał rząd Prawa i Sprawiedliwości na te inwestycje. I takie małe sprostowanie. Kandydat Prawa i Sprawiedliwości naprawdę jest. Widzę, że wszyscy mocno się dopytują o tego kandydata. Na pewno będzie kandydat Prawa i Sprawiedliwości, który będzie startował w wyborach samorządowych.
Na prezydenta.
Jezu, na prezydenta. Przedstawimy najpierw kandydatów do sejmiku, a później przejdziemy do poszczególnych rad. No taka jest procedura Prawa i Sprawiedliwości w całej Polsce. No bo jeżeli państwo zobaczą, jak to się odbywa w innych miastach, to tak samo. Także proszę się nie bać o Prawo i Sprawiedliwość.
Nie ma pan wrażenia, że te 2 miesiące takich forów to jest trochę za dużo, że może wam to zagrozić?
Ale jakich forów? Ja nie widzę. No
No start w wyborach pan prezydent zapowiedział już w grudniu.
no tak, no ale to no zapowiedział i co? No i realizuje w tej chwili swoje zadania, te, które powinien realizować przez 5 lat. Gdybyśmy tego kandydata ogłosili pół roku temu, to prezydent dalej by to robił. To nie jest absolutnie żaden wykładnik. No szkoda tylko, bo ja bym chciał naprawdę, żeby powiedzieć, że te pieniądze czy inwestycje, o których pan mówi, chociażby o trybunach, chociażby o tych innych inwestycjach, wszystkie inwestycje są finansowane, czy były finansowane przez rząd Prawa i Sprawiedliwości i chciałbym, żeby obecna koalicja zrealizowała chociaż połowę tego, co zrealizował dla Radomia rząd Prawa i Sprawiedliwości.
Panie radny, tak trochę z przymrużeniem oka, jest chyba jedna partia, która jeszcze bardziej zwleka z ogłoszeniem kandydata, Platforma Obywatelska.
Ja tylko tak ad vocem troszkę do pana przewodniczącego. No myślę jednak, że programu In Vitro Prawo i Sprawiedliwości nie sfinansowało. Jest to program nasz miejski, więc
Część z budżetu, część z budżetu obywatelskiego, część z budżetu miasta.
obywatelskiego.
A co z kandydatem Platformy Obywatelskiej? Dlaczego nie startujecie pod tym szyldem?
Platforma Obywatelska popiera kandydata Radosława Witkowskiego.
Dosyć oczywistym jest, że nie startujemy z Platformy Obywatelskiej, bo idziemy szerokim frontem partii i stowarzyszeń, które wspierają prezydenta Radosława Witkowskiego i naturalnym jest, że idziemy jako samorządowcy. I samorządowcy z Platformy Obywatelskiej, samorządowcy z PSL-u, z Polski 2050 i Stowarzyszenie Bezpartyjni Radomianie.
Pan Dariusz Wójcik, ostatnio pan w internecie dowodził, że nie ma czegoś takiego jak bezpartyjni Radomianie.
No oczywiście, że nie ma. Ja przejrzałem listy, te, które jakby krążą w mediach, no one muszą się tylko potwierdzić. To na tej liście są, jak to mówią nieładnie, że partii nie chcą, sami partyjniacy. No tam 90% tych ludzi należy do jakiejś partii politycznych, tych ludzi nic ze sobą nie łączy, poza tym, że razem chcą odsunąć PiS od władzy, chociażby w Radzie Miejskiej. My zaprezentujemy listy Prawa i Sprawiedliwości i w szyldu się ja osobiście nie wstydzę. Będziemy szli pod szyldem Prawo i Sprawiedliwość. To jest pierwsza partia, do której należałem i to będzie ostatnia partia, do której należę. Nie zamierzam ani zmieniać partii. Jeżeli kiedykolwiek odejdę z polityki, to mam nadzieję, że członkiem będę do końca, dopóki będzie Prawo i Sprawiedliwość istniała. Ale na naszych listach ponad 60% będzie osób, które nie przynależą do Prawa i Sprawiedliwości. Są to osoby z różnych organizacji, stowarzyszeń i tak się zastanawiałem, czy warto wyjść i każda osoba, jeżeli tam działa w jakiejś instytucji społecznej, żeby ona mówiła, że ona jest reprezentantem tego, czy to ma sens. Takie ukrywanie szyldu i chowanie się za plecami świadczy tylko o takiej nieuczciwości wśród mieszkańców, bo wszyscy wiemy, że pan prezydent Radosław Witkowski jest członkiem Platformy Obywatelskiej, pan radny też jest członkiem Platformy Obywatelskiej. Popatrząc nawet
I potwierdzam, jestem członkiem Rady Platformy Obywatelskiej.
na klub,
Również tego się nie wstydzę.
to jeżeli byśmy spojrzeli na klub Platformy Obywatelskiej, to chyba tam większość ludzi należy do Platformy Obywatelskiej, a patrząc na klub Prawa i Sprawiedliwości, połowa ludzi nie jest członkami Prawa i Sprawiedliwości.
Panie radny,
Także,
A ja nie wiem, kto nie jest członkiem Prawa i
chce się pan odnieść?
a ja już zaraz mogę wymienić.
Sprawiedliwości w klubie. Natomiast bardzo mocno się z tym klubem i partią utożsamia, więc ja też bym, to, że u państwa 60% nie jest z Prawa i Sprawiedliwości, no to trzeba było się zastanowić, czemu członkowie Prawa i Sprawiedliwości nie chcą startować z list Prawa i Sprawiedliwości, skoro trzeba szukać.
No ale startują.
No ale 60%, jak pan stwierdził, jest spoza Prawa i Sprawiedliwości.
Ale nie. Nie, nie, nie. My wybieramy kandydatów takich najlepszych. No niekoniecznie trzeba być członkiem Prawa i Sprawiedliwości. No, państwo budują koalicję i ukrywacie się pod swoim szyldem.
No brzmi troszkę jak łapanka.
To równie dobrze można odwrócić, że państwo nie są w stanie list zgromadzić, bo zaprosiliście na swoją listę wszystkich od lewa po prawo.
Nie, nikt się nie.
No czy to jest dla mnie to jest oszustwo.
Znaczy ja dla mnie to jest forma odpowiedzialności i oczywiście za miasto, bo potrafimy ponad podziałami rozmawiać, potrafimy mimo różnic, które są między nami, znaleźć wspólny mianownik.
A, za?
I To nas wyróżnia, że rzeczywiście chcemy wspólnie, pomimo tych różnic, wspólnie budować.
Nie no, trzeba zapłacić powołaniem wiceprezydenta za to, żebyśmy mogli rejestr. To jest rzeczywiście dla dobra miasta. Powołanie czwartego wiceprezydenta tuż na końcu kadencji. No, oczywiście macie państwo do tego prawo, ale
Wróćmy.
Znaczy prezydent ma do tego...
wygląda to trochę śmiesznie i jeżeli poczyta pan wpisy internautów, nie Prawa i Sprawiedliwości, tylko osoby nawet z wami związane, to jednak nie za bardzo im się to podoba.
Ja czytam troszkę, natomiast nie przywiązuję wagi, bo wiem, ile jest niestety tak zwanego trollingu w internecie i myślę, że nie jest to opiniotwórcze.
Zostawmy na chwilę sprawy stricte polityczne. Pytanie do pana przewodniczącego. Czy Komisja do spraw budowy RCS-u powinna zawiesić swoją działalność? Bo skarżycie się państwo, że nie ma kontaktu z MOSiR-em i z władzami miasta, więc jaki sens jest prowadzić tę pracę?
No to jest, panie rektorze, no to jest tak zwana uśmiechnięta Polska i szacunek dla innych. No. Nie lekceważenie członków komisji, tak naprawdę radnych, to jest lekceważenie mieszkańców Radomia. Ja powiem tak, nie ma głupich pytań, są tylko głupie odpowiedzi. I jednak z szacunku do mieszkańców Radomia, bo wszyscy wiemy, jak proces inwestycyjny RCS-u przebiegał, że to była, czy w ogóle była i jest to wielka katastrofa i wstyd dla naszego miasta, bo w Polsce jak wybierzemy się na jakiekolwiek wydarzenie sportowe, to ten stadion jest nazywany Aneks Areną, tak? I no nie jest to chlubne i cóż, no tak to wygląda.
Nie wydaje się panu, że te 22 miesiące przeznaczone na budowę to jest trochę dużo, tych dwóch trybun?
Nie wiem, no jeżeli się zmieścimy, już tyle budujemy ten stadion, kilka lat, że te 22 miesiące w mojej cenie to jest termin, no, w którym wypadałoby już to dokończyć. Jakie wynikną problemy, kto teraz będzie odpowiedzialny? No bo ostatnio słyszałem, że odpowiedzialni byli radni Prawa i Sprawiedliwości z tej komisji. Komisja powinna działać, bo komisja chociażby, nawet jak państwo nie przychodzą, to wysyła pisma czy zapytania i na te zapytania musi być udzielona odpowiedź. A pytają o to mieszkańcy Radomia. Oni nie działają jakby sami, tylko spotykają się chociażby z ludźmi na meczach Radomiaka i to ci ludzie zadają te pytania.
Panie radny, dość ambitne plany a propos budów, bo nie tylko trybuny brakujące na Radomiaku, ale też 500 mieszkań komunalnych zapowiedział pan prezydent w przyszłej kadencji. Dość ambitnie.
Dość ambitnie i myślę, że to jest dosyć ważne przede wszystkim, bo to jest rzecz, z którą się borykamy i musimy to zrobić. Czy uda nam się to w jednej kadencji, czy w kolejnych kilku kadencjach? Nie wiem, bo to jest rzeczywiście dosyć ambitny plan, ale plan do zrealizowania. A wracając jeszcze tutaj do RCS-u, ja nie chciałbym się co do samej budowy i do tego, jak postępuje proces budowlany, bo na tym się nie znam i nie chciałbym się mądrzyć. Natomiast to jest troszkę jak z tym lotniskiem. Ja uważam, że takie inwestycje potrzebują mimo wszystko trochę ciszy.
I potrzebują tego mniej. I to też jest ze względu na wykonawców, którzy jak słyszą, co się dzieje, to trzy razy się zastanowią, zanim podejdą do przetargu. Dlatego ja raczej wolałbym nie robić z tego awantury, a wspólnie budować, bo stadion już działa, już funkcjonuje, więc w tym momencie to jest dobudowanie tych trybun i żebyśmy wspólnie w spokoju te trybuny dobudowali.
I oczywiście pieniądze na te trybuny przekazał ten rząd Prawa i Sprawiedliwości, ten zły, przy zabiegach parlamentarzystów i radnych Prawa i
Panie przewodniczący.
Ale ktoś musiał złożyć wniosek najpierw o to, panie radny.
Sprawiedliwości. No to dziwne, żeby jeszcze parlamentarzyści złożyli wniosek i zapytali się, czy mogą państwo podpisać.
To ja przypomnę tylko ulicę Wolanowską, ale to 2 lata historii, kiedy
Też rząd Prawa i Sprawiedliwości. Andrzej Kosztowniak, minister, z którego troszkę się niektórzy wyśmiewali, to on zabiegał i udało mu się to zrobić.
wszystko się zgadza, tylko przez dwa lata parlamentarzystom się tego nie udało zrobić w żaden sposób.
Panie przewodniczący, a
A mielibyśmy już ulicę Wolanowską.
Nieważne jak się zaczyna, ważne jak się kończy.
czy przebije pan tą ofertę 500 mieszkań?
Panie redaktorze, szczerze, no przecież to jest nieuczciwe prezentowanie czegoś takiego, bo nie jest to możliwe do realizacji. Ja jestem w Radzie dosyć długo już i ja znam budżet naszego miasta. Nie ma w tym budżecie takich pieniędzy, nie ma. Jeżeli pozyskamy z zewnątrz, ja trzymam kciuki, bo te mieszkania są potrzebne bardzo, ale wie pan, to jest, to jest dla moim zdaniem kolejne oszustwo. Ja bym zaproponował panu radnemu, zresztą może jeszcze dzisiaj albo w przyszłym tygodniu puszczę taki klip ze swojego okręgu wyborczego, jak wygląda miasto, jak wyglądają drogi w naszym mieście. Jest to masakra. Jest to po prostu masakra.
Będziemy czekać na klipy, na inne rzeczy. Dziś już musimy kończyć.
Na niektórych ulicach mieszkańcy proponowali, bo przynieśli ponton i ulicą mogliśmy spłynąć.
To ja myślę, że dobrze byłoby zrobić taki filmik na koniec kadencji Andrzeja Kosztowniaka, jak te drogi wyglądały i
No właśnie.
To będziemy czekać na klipy.
ile tych dróg było mniej.
No to ja...
Dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Szkoda, że nie mamy czasu, żeby mógł wymienić, co udało się wtedy zrobić.
Pan Dariusz Wójcik i pan Dawid Ruszczyk byli moimi gośćmi.
Dariusz Wójcik, Prawo i Sprawiedliwość.
Dziękuję bardzo.
Mocna rozmowa.
Dziękuję.
Prawdopodobnie najlepsza rozmowa polityczna w mieście. Zadajemy pytania, które budzą emocje. Poruszamy tematy najważniejsze dla Radomia. Nasi goście komentują wydarzenia wpływające na twoje życie. Mocna rozmowa.